Witam! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak odkrycia Maksymiliana wpłynęły na rozwój II wojny światowej. A więc zaczynajmy! Maksymilian Ciężki był porucznikiem, a potem podpułkownikiem Biura Szyfrów Wojska Polskiego, w którym nadzorował sekcję łamania niemieckich szyfrów. Zorganizował on tajny kurs kryptologii, z którego wyłonił najlepszych studentów, między innymi Mariana Rejewskiego, Jerzego Różyckiego i Henryka Zygalskiego. To właśnie oni pod jego nadzorem znaleźli sposób, aby złamać szyfr Enigmy. Matematyczne podejście okazało się kluczem do sukcesu. Ciężki nadzorował też służbę stacji nasłuchowych, z których zbierano zaszyfrowane niemieckie depesze. W 1943 roku został aresztowany przez Niemców we Francji, ale mimo przesłuchań nie ujawnił tajemnicy na temat łamania szyfru Enigmy. I takim oto akcentem przejdziemy do kolejnego punktu na temat Maksymiliana Ciężkiego. Zapraszam.
O, hej. Zastanawiacie się pewnie, jak Maksymilian Ciężki zasłużył sobie na taką chwałę. Już tłumaczę. Maksymilian Ciężki zaczął już słynąć w rychłym wieku 16 lat, gdy to założył grupę skautów w Szamotułach, mającą na celu zamaskowanie werbunku do Legionów Polskich. Kolejnym większym działaniem Maksymiliana było uzbrojenie robotników z pobliskiej fabryki w trakcie Powstania Wielkopolskiego. Następnie ruszył z nimi na obalenie lokalnej administracji niemieckiej. Gdy mu się udało, połączył się z innym oddziałem powstańczym i ruszył wspólnie w noc z 30 na 31 grudnia na objęcie Wronek. W 1919 roku Maksymilian zaczął służyć w oddziałach radiowych. Po paru miesiącach służby dostał się do Oficerskiej Szkoły Łączności w Zegrzu. Po ukończeniu szkoły wstąpił do batalionów telegraficznych, a także do radiostacji kilku armii.
Ale dobre to jabłuszko. 24 marca 1923 roku rozpoczął on służbę w oddziale drugiego Sztabu Generalnego, gdzie powierzono mu budowę sekcji szyfrów niemieckich. Jego skuteczność pozwoliła na odczytywanie wiadomości Reichswehry. W 1929 został wykładowcą na kursie kryptologicznym, a w 1933 mianowano go kierownikiem referatu szyfrów niemieckich. Dostał on też wtedy Złoty Krzyż Zasługi. Ale to jest pyszne. Poza nadzorem nad kryptologami, Maksymilian nadzorował również budowę polskiej maszyny szyfrującej, tworzenie kopii Enigmy oraz dystrybucję informacji radiowywiadowczych. W 1940 przedstawił aliantom wyniki ich badań na temat Enigmy. Kurczę, muszę się przerzucić na jabłka. No dobrze. Porozmawialiśmy sobie o tym, czym zasłużył sobie Maksymilian Ciężki. Ale pora porozmawiać o tym, w jakich warunkach osiągnął to, co osiągnął. Zapraszam Oliwiera Pietrzaka.
Podczas wojny w 1939 roku Maksymilian uciekł do Francji, by kontynuować swoją pracę nad niemieckimi szyframi ze swoją grupą kryptologów. Początkowo wszystko było dobrze, aż do momentu, gdy Francja upadła i Maksymilian został przeniesiony ze swoją grupą do ośrodka Cadix. Panował tam ciągły strach przed infiltracją niemiecką oraz problemami organizacyjnymi. Kiedy warunki we Francji zaczęły się pogarszać, Ciężki podjął decyzję ucieczki do Hiszpanii. Na terenie kraju zostali zatrzymani przez patrol, co doprowadziło do aresztowania Maksymiliana i jego grupy przez Niemców. Dzięki nim Niemcy myśleli, że już nikt nie będzie pracował nad rozszyfrowaniem Enigmy. Po przesłuchaniu Ciężkiego przewieziono go do oflagów niemieckich. Warunki tam były ciężkie. Mieli ograniczony dostęp do żywienia, było zimno, przez co było wiele chorób. I tak nie mieli żadnych leków ani odzieży. Jednak jako oficer jeniecki nie pracował przymusowo. Dni mijały w rutynie, z brakiem informacji i niecierpliwością, jako wyczerpany i w złym stanie zdrowia człowiek. Po wyzwoleniu żył w ubóstwie w Wielkiej Brytanii. Pracował on dorywczo i jego wkład w rozszyfrowanie Enigmy został tajny.